To jest ten czas, szlachetni mieszczanie, rajcy miejscy, kupcy, sowizdrzały, artyści, handel, muzyka, teatr, Wielki Jarmark Jarosławski ku waszej uciesze dziać się będzie w naszym mieście. Tudzież prosimy na wielki korowód rozpoczynający nasze handlowanie. Zapraszamy! C K Kapela grać książek! Prosimy! Pozdrawiamy! Ściskamy! Prosimy tutaj! Prosimy tutaj!
Trzeci.
Zapraszamy.
No. Gospodarz chyba zaprasza.
Na tamtą stronę. Na drugą stronę Paradnie przechodzimy. Prosimy, prosimy! Wszystkie cechy! Damy!
Myślę, że teraz nikt już nie ma wątpliwości, że w Jarosławiu rozpoczęło się wielkie święto. Szanowni Państwo, Jarmark Jarosławski został oficjalnie otwarty.
Ale drodzy, nie przyszliście tu po to, żeby teraz czczej mowy słuchać, lecz po to, by z dobrodziejstw jarmarku korzystać, bo raczej żadnemu z was o randze kupiectwa jarosławskiego argumentów przytaczać nie trzeba. Nie tylko bowiem zamkowi jarmark ma służyć, ale całe miasto rozsławiać. Całe miasto. Trzosy mieszczan wypełniać dukatami tak, by nikomu aromatycznej, a słodkiej małmazyi na dzień świąteczny nie zabrakło. A zatem, panie burmistrzu, współczesny włodarzu naszego grodu, czas przekazać ten oto klucz do bram miasta i pieczę nad jego murami oddać w ręce kupców i rzemieślników goszczących na rynku naszym.
Szanowni Państwo, witam Was serdecznie w Jarosławiu na rynku. To cztery magiczne dni, które pozwolą nam przenieść się w czasie i poczuć się jak na średniowiecznych jarmarkach. Z rozsądkiem wydawajcie swoje talary, bo towarów jest mnóstwo. Myślę, że jest gdzie się zatracić. Życzę Państwu dobrej zabawy, a kupcom udanych zbiorów.
Dziękuję, dziękuję bardzo, panie burmistrzu. Przejmując pieczę nad miastem, rad jestem ogłosić, iż rozpoczął się Jarmark Jarosławski. I tak od wspomnienia świętego Mejnarda do wspomnienia świętej Klary z Montefalco, bawmy się hucznie z dobrodziejstw naszego jarmarku, korzystając.
Siedzi biały kruk, księżyc błyszczy w jego oku, obie drogi nikną w mroku, którą jechać ma, którą wybrać ma. Panu sług, idźcie każdą z dróg, całą noc w lesie błądzili, a nazajutrz powrócili. W lesie tylko mrok, w lesie tylko mrok. Biały kruk na rozstaju dróg, machnął skrzydłem w leśnej toni, z pióro rzekło w pańskiej dłoni. Liście szumiały, liście szumiały. Panu sług, o anioł nie kruk, powiedz ptaku rodem z nieba, którą drogą iść nam trzeba, co będzie jutro, co będzie jutro. Szumi w dali sam, zasłuchał się pan, księżyc srebrzy pańskie skronie, a on skacze przy sztetonie, sanie prowadź mnie, sanie prowadź mnie.